Dzień dobry, witam w majowym wydaniu wiadomości. Mam nadzieję, że są Państwo ciekawi, co wydarzyło się w gminie Tarnów Opolski w minionym miesiącu. Zapraszam do oglądania. Marcelina Kowalik. Marszałkowska Inicjatywa Sołecka.
Z tego jesteśmy znani, że organizujemy się oddolnie.
Arena rycerska w Walidrogach.
W Polsce za bardzo nie ma jak trenować na większej skali.
Nowe drzewa przy powstającym placu zabaw.
Jakby mógł istnieć taki plac przy lesie bez drzew?
Marszałkowska Inicjatywa Sołecka to dofinansowania na lokalne potrzeby. W Tarnowie Opolskim odbyło się spotkanie, podczas którego wręczono umowy realizacji oraz plany tegorocznych inicjatyw. W jaki sposób cztery sołectwa naszej gminy wykorzystają otrzymane środki? Szczegóły już teraz.
Wracamy do tematu Marszałkowskiej Inicjatywy Sołeckiej. 13 maja w Urzędzie Gminy w Tarnowie Opolskim wręczono umowy realizacji tegorocznych zadań.
Raz, że ta inicjatywa daje pewien impuls do zrobienia czegoś lokalnie. Dwa, co jest nie mniej istotne, to jest też pewnego rodzaju analiza potrzeb lokalnych. Trzeba do tej aktywności wciągać kolejne pokolenia, kolejnych ludzi, kolejnych społeczników. Dlatego ważne są inicjatywy, które to promują, wspierają, dają ku temu w miarę proste instrumenty.
Dzięki tym środkom w Kątach Opolskich zagospodarowany zostanie plac przy Wiacie Sołeckiej. Nakło zamontuje ekologiczne oświetlenie na placu zabaw. W Miedzianej zamontowane zostaną progi zwalniające, a w Przyworach powstanie ogród edukacyjno-sensoryczny.
Postanowiliśmy zagospodarować teren placu zabaw w Przyworach, ponieważ on jest taki smutny. Stwierdziliśmy, że będzie tam ogród taki edukacyjno-sensoryczny, czyli dzieci, młodzież, która będzie korzystać z tego miejsca, będzie mogła poznać rośliny, które tam będą rosnąć, dzieci będą mogły spróbować poziomek, jagód. Będzie taka ścieżka sensoryczna z kamieni, czyli będzie można po niej przejść, a jeżeli będzie za dużo deszczu, to będzie taka rzeczka nią płynąć.
W ramach tegorocznej edycji Marszałkowskiej Inicjatywy Sołeckiej cztery sołectwa gminy Tarnów Opolski zrealizują swoje zadania.
Bardzo cieszymy i mam nadzieję, że takich inicjatyw będzie więcej i że inicjatywy będą bardziej wspierane finansowo. Sądzę, że to jest taki mały zaczątek do tego, żeby kolejne inicjatywy były realizowane.
Teraz sołtysi mogą przejść do realizacji swoich zadań. Efekty inicjatyw na pewno pokażemy w późniejszym czasie. Życzymy powodzenia w realizacji przedsięwzięć.
W Walidrogach wystarczył pomysł i ludzie z pasją, żeby rozpoczęła się budowa areny rycerskiej z prawdziwego zdarzenia. Konstrukcja powstaje ze środków pozyskanych od Urzędu Gminy w Tarnowie Opolskim oraz sponsorów. Miejsce ma służyć nie tylko walkom rycerzy, ale również rekonstrukcjom historycznym. Jaki jest planowany czas realizacji oraz kiedy można będzie odwiedzić arenę? O tym w materiale.
Będzie to pierwsza prawdziwa arena do walk rycerskich na południu Polski. W Walidrogach trwają prace nad montażem konstrukcji. Wszystko będzie gotowe jeszcze w maju.
My tutaj chcemy zbudować arenę, która będzie stała cały rok i będzie do dyspozycji do walk sportowych również przez cały rok. Jest to sport, więc też ma swoje przepisy i regulaminy, według których musimy budować i działać. Arena będzie miała wymiary 10 na 20. Na Opolszczyźnie będzie to pierwsze takie miejsce, gdzie będzie stała taka duża profesjonalna arena do walk.
Wiem, jaka ilość drewna została tutaj, że tak powiem, przetarta, czyli przecięta. To myślę, że to będzie bardzo duży obiekt, więc będzie i te, myślę, turnieje będą ściągały tutaj rzesze ludzi.
Inicjatorem pomysłu był Dawid Ząbik, który na ten cel pozyskał pieniądze od sponsorów oraz Urzędu Gminy w Tarnowie Opolskim. Do budowy zaangażował znajomych z bractwa.
My już tu budujemy od 3-4 dni tutaj powiedzmy. No i teraz kontynuujemy. Dzisiaj, jak widzimy, zakładamy ten płotek, tak zwane szranki.
Będzie to z pożytkiem dla wszystkich, tak? Na pewno będzie tu też oprócz walk sportowych będzie dużo rekonstrukcji historycznej, co też dla wielu może być ciekawe.
Arena umożliwi organizację wydarzeń na skalę krajową i międzynarodową.
Na pewno będą się tutaj toczyć sportowe turnieje, więc będzie tutaj zjeżdżało się dużo ludzi i dużo drużyn, tak? Drużyn z zagranicy. Jak przyjeżdżają drużyny z zagranicy, przyjeżdżają kibice z zagranicy. Przyjeżdżają kibice z zagranicy, zazwyczaj nie przyjeżdża jeden, dwa, tylko przyjeżdża więcej, więc troszeczkę to tutaj i może turystycznie ta nasza wioska ożyje, nie? Że będzie po prostu więcej ludzi też tutaj zjeżdżać.
W pierwszy weekend czerwca w tym miejscu organizowane będą turnieje rycerskie i Gminny Dzień Dziecka.
Nie będzie standardowych dmuchańców, skakańców, waty cukrowej, tylko będzie rogownik, będzie skórnik, będzie świecznik, będzie iluminator, będą dzieci mogły zobaczyć coś, a przede wszystkim wykonać coś własnoręcznie i zabrać to do domu. Będzie kuchnia średniowieczna, będą mogły zrobić sobie same podpłomyki, oczywiście pod nadzorem osoby dorosłej, je zjeść razem z rodzicami. To jest niesamowite, bo będą mogły dotknąć tego namacalnie, a nie w muzeum zobaczyć przez szybę.
Serdecznie zapraszamy do udziału w wydarzeniach.
Plac zabaw, który powstaje w Tarnowie, zyskał nowe, zielone życie. Oprócz ścieżek rowerowych oraz urządzeń zabawowych, które już wkrótce staną na placu, teren upiększać będą nowe nasadzenia, w tym lipa drobnolistna. Firma Luast przekazała łącznie 20 drzew na teren zabaw dzieci, aby pokazać, jak ważny jest kontakt z naturą w codziennym życiu.
Nowo powstający plac zabaw w Tarnowie Opolskim otrzymał nowe nasadzenia. Łącznie 20 drzew przekazała na ten cel firma Luast.
Inicjatywa, myślę, że świetnie wpisuje się nie tylko w krajobraz, w tą lokalizację, ale również w naszą strategię, w strategię firmy Luast, która chce być przyjazna mieszkańcom, otoczeniu i również reprezentować na zewnątrz zrównoważony rozwój, czyli co najmniej to, co bierzemy od natury, oddajemy, a najlepiej z naddatkiem.
Dobre kontakty z lokalną społecznością, z samorządami, z gminami, no po prostu są z obustronną korzyścią.
Firma Luast dołożyła do placu zabaw kwotę 75 tysięcy złotych. Teraz pojawiło się kolejne wsparcie w postaci nowych nasadzeń.
Zostawić tylko plac zabaw takim samym placem zabaw, samym dla siebie, bez zieleni, no byłoby trochę taką lekką profanacją i mamy nadzieję, że w niedługim czasie mieszkańcy Tarnowa Opolskiego i nie tylko, bo i okolicy, sądzę, że tutaj będzie to również miejscem zabaw dla całej okolicy, będzie takim zieloną namiastką tego, jak powinny wyglądać właśnie place zabaw dla małych.
Dzięki odpowiedniej lokalizacji placu lipy drobnolistne przyjmą się i będą towarzyszyć mieszkańcom przez długie lata.
To jest drzewo, które rosło w doniczce co najmniej przez 3 ostatnie lata, więc udatność tych nasadzeń będzie raczej stuprocentowa. Wiadomo, że w okresie letnim być może będzie trzeba to po prostu trochę podlać, ponieważ wielkość tego drzewa, stosunek grubości, czyli te 12 cm, które widzieliśmy, i wysokość korony może powodować, że jednak tej wilgoci w tym pierwszym roku może być mniej, więc ta pielęgnacja musi być wykonana, ale raczej tu w 100% takie drzewo się przyjmuje. Jest to piękna lipa, drobnolistna dla pszczelarzy, dla ekosystemu, dla wszystkich ludzi, którzy tutaj na osiedlu mieszkają.
Plac posiada już ścieżki rowerowe. Obecnie trwają nasadzenia drzew, a wkrótce pojawią się urządzenia zabawowe. Otwarcie placu zabaw planowane jest do wakacji, a dodatek przyrody pozwoli mieszkańcom Tarnowa Opolskiego być bliżej natury.
Tą informacją kończymy majowe wiadomości, ale bez obaw. Następne można zobaczyć już pod koniec czerwca. Dziękuję za uwagę i życzę pięknych dni. Do zobaczenia.